Kolega daje radę. Ma tam oponę z tyłu trochę zdartą, ale jest dobrze. On ma jeszcze tą oryginalną, a te pierwsze opony, co tutaj były, to one były bardzo miękkie. Były tak mięciutkie, że po prostu jadąc, one się bardzo szybko ścierały, jadąc po twardej nawierzchni.
Only come out at night.
O, jaki ruch! Wow. Damy radę! No i do góry, gaz! Prosto, jedziemy. O, chyba jednak nie. <laughs> Chyba jednak się tak nie da. Czekaj. Aha, bo on mi z biegu zszedł. Ej, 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 pomału, pomału. Ej, ej. Damy radę. No, i znowu jesteśmy tutaj. Patrz, jak ja to zrobię. Patrz, jak ja to zrobię. Ło! Musisz mu gazu, on wtedy gaz, gaz! No, o! Gazu mu, gazu, gazu! Nie bój się mu gazu dać. O, pięknie! Pięknie! No, dawaj, dawaj.
Koniec.